Moim dzisiejszym gościem jest pan.
Doktor Tomasz Roguski, pracownik Biura Badań Historycznych Oddziałowego I P N w Warszawie.
Jesteśmy dzisiaj w...
W Izbie Pamięci zorganizowanej przez Instytut Pamięci Narodowej na Strzeleckiej osiem w dawnej katowni i areszcie śledczym N K W D i później Warszawskiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego.
Jeżeli mogę pana poprosić, żeby pan nam pokazał, co my dzisiaj może, co będziemy mogli od jutra, w jakich godzinach zobaczyć tutaj na Strzeleckiej osiem na pracę.
Od jutra i potem będzie każdego dnia w tygodniu, a oczywiście pierwszego marca będzie też od jedenastej do szesnastej, a później w godzinach normalnie tutaj pracy, tak bardziej do wieczora, czyli będzie, z tego co pamiętam, od dziesiątej do dziewiętnastej otwarta Izba Pamięci. I na górze mamy w tym momencie przygotowaną wystawę.
To może pokażmy tak, co, co mogą.
Mhm.
Pro, proszę przede mną, jakby pan mógł nam pokazywać.
Jest to wystawa czerwonej mapy, mapy Warszawy, a raczej nawet częściowo i Polski, ponieważ mamy tutaj wykaz też innych miejscowości. Pokazuje ona wszystkie siedziby, które mamy zlokalizowane Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, czy to powiatowych, czy wojewódzkich, czy to organów centralnych, a także niektóre budynki związane z N K W D. No i tutaj mamy zaprezentowane właśnie zdjęcia tych budynków, opis krótki tego, co się w nich działo, jak wyglądało ich funkcjonowanie.
Ile takich budynków w samej Warszawie? Bo widzę, że tam mamy taką e, interaktywną mapę. Może podejdźmy do niej, e, pokażmy.
Tak.
E, ile takich budynków w Warszawie e, było?
Ciężko jest nam dokładnie określić ilość tych budynków. Tutaj mamy zaprezentowaną tę część, którą ustaliliśmy. Jest to kilkadziesiąt budynków w samej Warszawie.
Mhm.
Czasem są to zespoły budynków, tak jak e, chociażby siedziba dawnego, dawnej ambasady Z S R R, która się mieściła przy Bagateli. A, I tu mamy tych budynków bardzo dużo. Tutaj ona wykazuje, ta mapa, zarówno budynki organów polskich i sowieckich. Są siedziby N K W D, są siedziby związane z ambasadą Z S R R, a są siedziby milicji obywatelskiej.
Mhm.
A, tak jak pan...
Z drugiej strony pokażmy tą, tą mapę, która jest e, ile, ile Polska.
Mhm. Tak, tam jest mapa ogólnopolska.
E, jakby pan nam mógł pokazać, jak to wygląda właśnie interaktywnie taka mapa.
A, w tym momencie jest przełączona.
Aha, aha, jest przełączona.
Dobrze, to przejdziemy dalej.
Tak, tak, możemy przy...
Tak, tam jest, na tamtej mapie jest wskazana ta, cała Polska jest z większością siedzib właśnie czy powiatowych, czy wojewódzkich.
E, cała Polska. Mhm. E, może pan pokazać nam, jak to się obsługuje, jak, jak właśnie, że...
Tak, podchodzimy do mapy, wybieramy sobie lokalizację. To jest akurat sąsiedni budynek Strzelecka dziesięć A i mamy możliwość przełączania zdjęć. Tak samo widzimy inskrypcję się w tym budynku na, na cegłach.
Mhm.
Były zachowane też drzwi.
E, A proszę mi powiedzieć, co konkretnie się działo w tych budynkach?
E, Te budynki były zajęte w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przez N K W D e, i w tych budynkach zorganizowano początkowo areszty, a także miejsca przesłuchań. Tak jak w tym budynku piwnice służyły do, jako areszty, w których przetrzymywano więźniów.
Mhm.
Na parterze, na wyższych piętrach prowadzono przesłuchania, organizowano biura.
Mhm.
Później, już po czterdziestym ósmym roku, ten budynek akurat został przeznaczony na kwatery mieszkalne dla pracowników Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego.
E, czyli w tych budynkach e, polscy patrioci byli torturowani, ale także mordowani.
Tak, zdarzały się przypadki mordowania, aczkolwiek większość wyroków było tutaj w okolicy wykonywanych na jedenastego listopada w tamtejszym więzieniu. W tym przypadku często zdarzało się śmierć z powodu pobicia, ewentualnie pozorowano ucieczkę więźnia, żeby go zlikwidować.
E, ofiarami byli polscy patrioci ze wszystkich e, środowisk patriotycznych.
Ze wszystkich środowisk, aczkolwiek w tym więzieniu e, możemy śmiało powiedzieć, że nie tylko byli to ludzie związani z Polskim Państwem Podziemnym i różnymi organizacjami. E, przewijały się tu osoby, które były dezerterami z Ludowego Wojska Polskiego, e, funkcjonariusze czy Urzędu Bezpieczeństwa, czy Milicji Obywatelskiej, którzy popełnili jakieś wykroczenia.
Mhm.
A wydaje mi się, że było to po pierwsze po to, żeby wykazać tym żołnierzom podziemia, że są traktowani jak pospolici przestępcy, ludzie łamiący prawo, a po drugie, żeby ułatwić wprowadzanie do środowiska więźniów swoich agentów, którzy sprawdzali, co się dzieje po przesłuchaniach.
Kryminaliści. E, zejdźmy na dół, pokażmy tutaj, e, proszę nam e, zaprowadzić, jak wygląda, e, bo to jest e, poziom parteru, na którym też były, z tego co ja wiem,
Pojawiały się czasem cele, ale to raczej sporadycznie, a głównie były przesłuchania.
a tutaj schodzimy do piwnic,
Do piwnicy.
który, w których zachowały się, dzięki temu, że to był budynek za, zasiedlony przez funkcjonariuszy U B, tutaj trzymali swoje, swoje przetwory, zachowały się o, e, oryginalne
Mhm. Oryginalne drzwi z wytłuczonym jeszcze tutaj akurat tak dość topornie e, wizjerem do podglądania, Judaszem do podglądania więźniów.
e, i cele, i e, na ścianach też są.
Są inskrypcje, tak. Jest to jeden z tych karcerów, które były tu zorganizowane. Były trzy karcery. Jeśli tu wejdziemy, na ścianach zachowało się bardzo dużo inskrypcji, zresztą na drzwiach od środka też. Mamy tu mnóstwo nazwisk. Tomaszewski, Krekora.
Proszę nam pokazać właśnie jakieś, któreś, któreś, którąś inskrypcję.
Tutaj mamy pana Tomaszewskiego, jest to członek Narodowych, Organizacji Narodowych Sił Zbrojnych z terenu powiatu węgrowskiego.
Mhm. Czyli e, udało się tutaj historykom I P N u zidentyfikować te ofiary i ich napisy.
Jeszcze nie wszystkich, jesteśmy cały czas w trakcie identyfikowania dalej. W tym momencie mamy zidentyfikowanych ponad trzysta osób.
I tutaj w tej celi właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, był karcer. Czasem siedziały tu pojedyncze osoby, czasem było tych osób mnóstwo, także nawet nie byli w stanie się położyć wszyscy naraz, bo brakowało na to miejsca.
Mhm.
Dodam jeszcze, że współcześnie mamy tutaj podłogi betonowe.
Mhm.
Oryginalnie w większości cel były klepiska gliniane, ubita po prostu ziemia, na której wilgoć, zimno, podchodząca woda, ponieważ ten teren był podmokły w tamtym okresie.
Czyli wilgoć i zimno.
Do tego leżał tu miał węglowy i na, żeby więźniom że teoretycznie umilić, rzucono jakieś resztki słomy, które praktycznie się rozpadły.
Mhm. A, a pewnie też nie było możliwości zachowania higieny, bo to jest taki temat, o którym się nie mówi, ale to była jedna z najbardziej okrutnych tortur, że ci ludzie byli...
Więc nie było w ogóle takiej możliwości. Tak. Czasem w niektórych celach pojawiało się jakiś garnek czy wiadro na załatwienie potrzeb fizjologicznych, jednak w większości nie było. A na końcu mamy celę, która była toaletą, a, aczkolwiek nie zawsze pozwalano więźniom do niej wychodzić i nie zawsze więźniowie byli też w stanie przejść te więźnie.
Tak, może przejdźmy, przejdźmy, bo...
Ona będzie zamknięta niestety,
Mhm, mhm. Ale pokażmy właśnie
ale na drzwiach mamy napisane jeszcze oryginalny napis ustęp.
te, te ustęp, ale te napisy, z, które, które wszystko jest zachowane oryginalnie, więc nawet jak jest napis jakiś cela, niestety mi to...
Wszystko jest zachowane oryginalnie, tak. Dodam jeszcze, że tu kilkanaście lat temu dosłownie stały słoiki, przechowywano węgiel, ludzie, którzy tu mieszkali, korzystali.
Ile, ile osób tutaj w, właśnie na, w, tym, w tej katowni było więzionych?
E, nie jesteśmy w stanie stwierdzić dokładnie, ponieważ nie ma żadnych dokumentów.
Mhm.
E, pojawia, mhm.
Może pan będzie nam, na, nas pokazywał.
Pojawiamy się, pojawiają się takie przesłanki, że było to co najmniej tysiąc osób, które się tu przewinęły przez ten areszt. Ciężko nam powiedzieć, ile było jednorazowo naraz, bo nie wiadomo, ale prawdopodobnie do kilkuset osób siedziało w tych celach łącznie.
Mhm. Jest druga część też tutaj za, za drzwiami.
Mhm. Tak, tutaj mamy właśnie kolejny karcer.
Mhm.
Ten akurat z okienkiem. E, obok kuchni, więc tutaj więźnia, więźniowie, więźniarki, w tym przypadku jedna z więźniarek e, opowiadała, jak skatowano jednego z więźniów polanami drewna do palenia w piecu e, w kuchni. Więc te tortury się odbywały nie tylko na górze, na przesłuchaniach, ale jeżeli przyszła ochota na to, e, właśnie przesłuchującym znęcano się równie dobrze nad więźniami tutaj.
E, Tam jeszcze za drzwiami, bo akurat tak,
Tak, mamy drugą część aresztu, tutaj mamy też jeszcze właśnie cele te większe, w których było po kilkadziesiąt osób czasem naraz.
kilkadziesiąt to znaczy ile?
W relacjach się przewija nawet trzydzieści parę osób w jednej celi.
Aha. Czyli sobie wyobraźmy sobie, że po prostu ludzie nie mieli możliwości nawet usiąść czy położyć się.
Mm. Tutaj jeszcze dodam do tego e, właśnie konkretnego, znaczy konkretnego do, do, do tych karcerów, że jedną z metod znęcania się było wybicie szyby zimą, Wpuszczenie wody, pozwolenie, żeby woda stała do kolan, do kostek, w zależności od warunków, i stawienie osoby bez ubrania w tej wodzie.
Przejdziemy jeszcze tam. Mhm. Mhm. Pamiętajmy, że to były zimy nie takie jak teraz, tylko zimy z mrozu, gdzie po prostu ta woda zamarzała na człowieku, człowiek zamarzał od mrożenia i ciężkie uszkodzenia całego ciała.
Nie, nie, po, do kilkudziesięciu stopni mrozu.
Ci ludzie nawet jeżeli przeżyli, to stali się później ofiarami chorób.
Tak. Tutaj prezentujemy też przez wizjery. Są prezentowane postaci zarówno pracowników Urzędu Bezpieczeństwa, tu się przewijają i dokumenty z nimi związane, i same zdjęcia też tych funkcjonariuszy.
Mhm.
I w kolejnej, w kolejnym wizjerze mamy też zdjęcia poszczególnych więźniów. I tutaj są właśnie te zdjęcia, które nam się udało zdobyć osób aresztowanych. I tu mamy ostatni karcer.
Mhm.
Jeden z tych najbardziej wymownych, też jest bardzo dużo inskrypcji na ścianach.
Mhm.
Tak jak wspomniałem, najgorsze tortury to były po prostu wystawienie ludzi na mróz w tych warunkach, pozbawienie ich jakichkolwiek warunków sanitarnych, brak wody, brak mycia. Zresztą nawet jak więźniowie opowiadają o jedzeniu, a tutaj jeden z więźniów, który był przedtem więziony i w Lublinie, i w Otwocku, stwierdził, że N K W D nawet karmiło lepiej niż tutaj, ponieważ dawano tu puszkę do podziału jakiejś tam zupy z obieżyn buraczanych.
Bardzo dziękujemy panu. Zapraszamy wszystkich na Strzelecką osiem. W jakich godzinach jest czynna ta Izba Pamięci?
Od godziny dziewiątej do godziny dziewiętnastej.
Pięć dni w tygodniu?
Pięć dni w tygodniu, chyba że będą jakieś uroczystości typu teraz pierwszego marca, gdzie będzie właśnie w niedzielę też otwarty.
Bardzo dziękuję.